Dziś koło fortuny decyduje, kogo musimy wkurzyć przez cały dzień. I osoba, która najwięcej razy wkurzy tą osobę, którą za chwilę wylosuje koło fortuny, wygrywa trzysta złotych. Czyli Patryk.
Dzwoni do nas Faustyna, nie wiem o co chodzi, o co chodzi.
Koło Fortuny zadecydowało, że tak naprawdę nie jedziecie do Energylandii, tylko jedziecie do pięciogwiazdkowego hotelu na dzień cały spa.
Nie!
Żartowałam.
Nie, no serio?
Koło Fortuny zadecydowało, że dziś osoba, która wkurzy najwięcej razy Patryka, wygrywa trzysta złotych.
Patryka jest mega ciężko zdenerwować.
Nie.
Mordo, dom strachu. Nie dość, że to jest nieprzyjemne, to jeszcze cię straszy, to czemu ludzie to lubią?
Nie. Nie, to tylko osoby, które mają słabą psychę jak ty mają takie.
Tak. Ja mam słabą psychę.
Nie no, Patryk, przyznaj, że trochę masz słabą psychę.
Widzieliście, jak on grał w Fazmofobię? Grał tak.
Co? <laughs> Powiedz mi, ile razy przeszedłeś Fazmofobię? A,
Grałem dwa razy w życiu.
Ile razy przeszedłeś? Ej,
Ale ja, Patryk, też widziałem na przykład streama, gdzie grałeś w Robloxa <laughs> i to było...
Ale to było straszne. Możemy powiedzieć, że mam słabą psychę, jeżeli chodzi o horrory i tylko i wyłącznie.
Okay. W kilku innych rzeczach też masz słabą psychę.
No, na przykład? A i to, brak argumentu.
Myślę, że masz słabą psychę na przykład jeżeli chodzi o przepraszanie.
Nie, ostatnio, Ostatnio go przeprosiłem.
przeproś go.
Mi się wydaje, że to ty masz słabą psychę, jeżeli chodzi o zakola.
Nie, myślę, że nie. Mogę tak chodzić dzisiaj przez cały odcinek.
Dobra, dobra.
Dla ciebie. Pod włosy.
Próbuję spinę z Patrykiem zrobić o to, że nie chce mi kupić bluzy, totalna głupota.
Serio?
Mi Bartek kupi bluzę, czajcie jaki słodziak?
Słyszałeś? No to się naucz czegoś od Bartka. Przynajmniej on wie.
Tak.
A co, Patryk nie chce ci kupić bluzy?
Nie. Jestem pantoflem.
Czy oni tylko z wami nie zrobili zdjęcia? Nie, zrobili z tobą? A to?
Ej, dobra, kochani.
No. Ktoś wcześniej powiedział, że jestem królem, to nagle ego mu podchodzi.
Pierwsze, co dzisiaj robimy, koniecznie tutaj w Energyland jest otwarta nowa strefa. tutaj, Tutaj to jest strefa grozy i tam idziemy jako pierwsze.
Nie ma szans! Dobra, deal, idziemy na, najpierw na ten drugi najstraszniejszy, nie na ten hardcore na razie.
Dobra, dobra.
Dobra.
Ten z dwoma czaszkami, nie jedną, tylko dwoma.
Dobra. Ale to stypa, to stypa jest.
Plus szesnaście.
Jest ten jeden, byłem na nim już, ale jest ten nowy, co ma dwa.
Ale to jest stypa. No i stypa, pójdźmy na ten
Tak.
Nie, idziemy, jak chcę.
Nie, Jesteś przegłosowany.
Nie, ten,
Kto głosuje na to, żeby
Nie. Dobra, Ja mam srakę.
kto głosuje?
Idziemy na to i na to, ale dajcie mi się oswoić.
Że idziemy w lewo.
Ej, Hania mnie próbuje podkusić już trzeci raz dzisiaj.
Drugi.
Ogólnie już mi jest strasznie szkoda. Ja nie mam sensu takiego odcinku.
Chciałam
W dzisiejszym odcinku jesteśmy w Energyland i będziemy tutaj spędzać cały dzień grając w butelkę na, wyzwania.
Na zadania.
A mamy butelkę w ogóle tak swoją drogą?
Nie!
Patryk, czemu nie wziąłeś butelki?
To.
Ty.
A czemu on Patryk by nigdy nie pamiętał butelce.
Nie wiem.
A, no tak.
Nie, Patryk, przecież miałeś wziąć butelkę.
Nie.
Ej, dobra, czekaj.
Wejdzie. O, no. Hania, widzisz, trzeci raz dzisiaj już. No nie wiem, co o co chodzi. To nie jest film, że robimy, testujemy butelkę.
Ale chłopie, ja mam nowe buty i nie mogę dawać, żeby sznurówki mi się rozwiązywały cały czas.
Nie, ten film dzisiaj to jest kto więcej razy Dotknie Patryka wygrywa.
Nie Patryka? Ej, to jest dobry pomysł na film.
Jak tak to?
To jest dobry pomysł na film.
Nie.
Hania.
Ale was zaraz kopię wszystkich.
Ej, ale wy macie jakąś mapkę, wiecie gdzie iść?
Tutaj.
Patryk powinien tego pilnować.
Ale ja nie mam mapki, ja...
Ale tobie daliśmy.
To nie jest mapka Horror House, to jest mapka jak...
To przeczytaj.
No idziemy na Dragon Zone.
Z tej strony jest.
Co ty gadasz,
Aha, no nie ma.
Hania, już wystarczy.
To nie ja!
To fuck.
Patryk, to nie
Ja wiem, że to był świeży, bo widziałem, jak się
Przyjaciółką twoją.
Ej! Chamski dzień dzisiaj jest. Za każde kopnięcie mojego buta albo kopnięcie mnie jest high kick w mordę. O.
A ty chcesz nie wchodzisz mi pod nogi, możesz uważać?
No bo- To przez nich. Psychę mi zniszczyli. A jeszcze w Monster House nie byłem.
Ja cię jeszcze
O, tu jest ten patrz, dom strachu. Dobra, dzięki, to ja idę do tego. Ja już zrobiłem swoje zadanie, czas na resztę.
Halloweenowy Pikachu.
Czemu?
Nie, nie bierzemy Gengara, bierzemy Halloweenowy Pikachu.
Ej, są tutaj...
Powiedziała? Co? Bierzemy Gengara, bierzemy Halloweenowe Pikachu.
No nie, no Wika.
Nie no, bierzemy Halo... Dużo lepsze jest Halloweenowy.
Gdzie jest Halloween?
Tu.
Wiesz, że właśnie straciłaś prawa matki do Gengara.
Nie no, Pikachu bierzemy.
Ja to przejmuję teraz prawa matki do Gengara.
Dobra.
Się boi! Nasz kolega bardzo się boi, musi sobie powiedzieć. Kolorowe włosy.
Ale jak wygram, to pan mnie nie straszy, dobra?
Zobaczymy.
Trzy, cztery. Jest! No come on, deal to deal!
Że zobaczymy. Chodź, mam niespodziankę dla ciebie. Ten pan zwyciężył.
Patryk, Patryk, Patryk!
No.
O Boże.
O Jezus Maria.
Nie! Nie jest mi do śmiania.
Ostatnie słowo.
Subskrybujcie kanał. O kurde. O Boże. Weź to, błagam! Nie, mamo!
Ej, można tu dostać pracę?
Błagam, uratujcie mnie! Słuchałem się mamy i taty zawsze, obiecuję!
O, wstał! Zombie!
Moja psycha już jest na pięćdziesiąt procent zryta.
Patryk!
Nie no, czemu ja znowu? Teraz ty!
Siądę ci na kolana, co?
nie, Nie!
Co to oznacza ten zakaz?
Złamanego serca.
O, to nie mogę.
To nie dla ciebie.
Ja mogę naprawić swoje serce.
Tak.
A ja chcę tylko powiedzieć, że ten pan, któremu Wika powiedziała, żeby mnie straszył, wlazł do środka teraz i mi się to strasznie nie podoba.
Tak.
Okej, kochani, jesteśmy w domu strachów. My.
O panie!
O nie!
Patryk chce wyjść!
Żartowałem!
Co, że ja mam...
Witajcie w Obsessive House!
Dzień dobry.
Uwaga na pety! Na co mamy uważać?
Na pety usłyszałem.
Dobra, idź, idź pie... To dobrze, Filip, idź pierwszy.
Nie wiadomo, kto zabił.
Jak ty to wszystko widzisz?
Witajcie w Obsessive House.
Jezus, ja ale się obstrałem. Ej, Hania, idziesz pierwsza.
Pierwsza, ty idziesz pierwsza. Operator przodem.
Dzień dobry.
Widzę, prawie z GoPro sprzedałem.
Bartek, chodź, no samą mnie zostawiłeś. Bartek, proszę cię, no.
Ej, to się buja tu.
No buja, wiem, widzę przecież.
O, jesteśmy w jakimś sierocińcu.
Come at me!
No co, ja nie chcę iść z tyłu.
Ja się nie boję niczego. Aaaa! Bierzemy patelnię?
Bierzemy, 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 Patryk.
Broń, broń! Idź, idźmy!
O nie płacz! Mogę cię pociągnąć? O, się przestraszyłem! Czemu ja idę pierwszy? No, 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 już, już, już.
Teraz idź ty pierwsza.
Ja mam challenge, spróbujcie przestraszyć kogoś. Nie, nie udało się. O, dobra, pan idzie za nami? Po co tak?
Jak pan ma na imię? A ja znam, jak... Trzy. Co trzy? Trzy.
Dwa. O! Biegnie, biegnie!
Ja pierdolę!
Fajne było, co?
Fajnie, nie?
Co? A ja nie jestem głodny, ja myślę, że szukę, dlatego że ja chłopowi co nic dzisiaj nie jadł, połowę frytek.
Już nie będę brał, Patryk.
No widzowie, będę głodny, chłop nie myśli o innych, o tylko o sobie.
Patryk, Patryk jak się tak minimalnie irytuje, to robi... Tak, to, to wiesz co? To za gola. Tak robisz często.
Teraz się irytuję. Dopiero.
Co?
Dobra, losujemy butelką dwie osoby, które idą do domu strachu.
Nie, losujemy dwie osoby i najwyżej ja dojdę do tych dwóch.
Dobra, dobra, dawaj.
O, czemu tak?
Dobra.
Dobra.
Dawaj. O nie, ja szczerze powiedziawszy nie chciałbym. Wiesz kogo dasz butelko? Tak! Fajnie, fajnie, fajnie.
Okej, to kochani, powodzenia!
No
Ten już ma trzy stopnie e, straszności. Ej, myślę, że Patryk się nie domyśla.
Nie robimy tego tak nachalnie, żeby go wkurzać cały czas, ale staramy się jakimiś takimi drobnymi sztyczkami.
Tak.
Czy ja ci przeszkadzam?
Nie chcę tego robić. Jak mnie wylosują do ostatniego, to ja się posikam.
Idź, idź, Kuba, operator pierwszy!
No idź.
Patrz! Patrz! Nie widzę. Ej, ej, jest tam! Ej!
Weź, bo ci ugryzie!
Co dalej, co tam? A, proszę pana, ja połamałem piszczel, niech pan poczeka! Ja! Żartuję jakby co, ale bardzo boli! Jedzie pociąg z daleka, na nikogo nie czeka!
O nie, nie, nie!
Byle nie do grobu.
Do Warszawy.
Siwy dym! Weź moją kobietę, nie mnie! O kurde, myślałem, że świetnie jest za mną! Nie chcę!
Nie, to nie było strasznie w ogóle!
Co? Ja myślę tak, ktoś mnie dotyka za plecami, jestem przekonany, że świeży, cały czas obracam się, a tam morda tego chłopa. Pani straciła głowę na mój widok, prawda? O, widzisz?
Jesteś, Patryk, blady w ogóle strasznie.
No nie wiem dlaczego, może bo się panicznie boję wszystkiego.
Podskakiła jak mała dziewczynka.
Chłopie!
<laughs> Mam pomysł, zalosujmy osoby, które idą do domu strachów i w międzyczasie zalosujemy osoby, które idą na Zadrę. Domu strachów idą na Zadrę.
To ja idę do domu strachów.
Uwaga!
Losujemy teraz osoby, które dołączają do Wiki.
Błagam, tylko nie ja. I nie masz... Eee.
Patryk!
Patryk! Patryk idzie do domu strachu!
Patryk! Patryk!
Co to jest za zasada?
Nie no, tu jest środek.
Bo było tak.
Tak.
To przesuwam i jest ten.
Tak, bo tu się zaczynała kręcić.
No.
Butelka tak chciała, Patryk.
Ja bym zagrał w papier kamień.
Nie, nie.
Ej, on płacze.
<laughs> Nie.
Jest!
Dzisiaj nie jest dzień wkurzania Hani, okej? Jeszcze.
Ja mam słabe serce. Bardzo mam tyle chorób, że nie mogę tam wejść, proszę pana. Jestem w ciąży.
Na papa. Kurde, jesteś, jesteś niemożliwy, Bartek, wiesz?
Dobra,
Ej, w sumie, Bartek, udało nam się wkurzyć Patryka tym, że idziemy na Zadrę, a on nie, on znowu musi do domu strachu.
Tak. Tak. Tak, to było takie wkurzenie, że aż pobladł ze strachu, także fajnie.
Tak, tak.
Jak będziemy jechać tak, to oznacza, że nie będziesz mogła się trzymać niczego rękami. Zjazdu.
Challenge?
Dobra, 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 dobra. Przeżyli chyba wszyscy. Jednej osoby nie ma tutaj koło pana, tylko jedna osoba wypadła, także jest git.
Ej, a może pójdźmy, że Patryk sam, a my we dwójkę, co?
A może pójdźmy razem?
Nie no, dawaj, idziemy sami.
Nie, ja myślę, że mówiliśmy.
Idziemy sami, a Patryk z tyłu.
Ale ja będę was przepychał, ja będę koło was.
No to jakby idź z przodu przed nami.
Nie ma szans!
Nie, nie, tak jakby puszczamy cię najpierw, pan zamyka drzwi, wchodzisz sam, a później dopiero my, słyszysz?
Tak.
Nie!
Wyglądam, jakbym miał jechać szybko?
Ja mam takie wielkie czoło? O mój Boże, jest obrzydliwe.
Nowi pacjenci, zapraszam!
Szpital psychiatryczny! Dzień dobry.
Czemu ja znowu idę z tyłu?
Cio, nie narzekaj!
Ej, dajcie mi iść pierwszemu.
Nie, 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 ja nie jestem z tyłu. Ej, poczekajcie! Poczekaj, bo speedrunujesz! Obronię go! Albo nie!
Szybko!
Idź, idź!
Szybko! Piątka!
Świeży tam został!
Co teraz?
Świeży został w środku! Chodź, chodź! Nie!
Zostawiliście mnie znowu!
To ty?
Więc nie idę z tyłu!
Koniec! Wydaje mi się, że ja jestem najbardziej odważną osobą w Genzie.
Cały czas jesteś pod kolor swojej bluzy i mnie to trochę przeraża, że jeszcze jakby nie nabrałeś koloru. Jesteś cały czas blady.
Muszę przejechać się na czymś dobrym, żeby...
Ja.
Losujemy teraz, kto idzie na kolejkę Majan, a kto idzie na kolejkę Dragon. Dobra, to co, dawajmy. Trzy osoby na Majan.
Majan, tak?
Please, ja. O, Patryk.
Dobra, ta butelka mnie kocha ogólnie.
Dragon jest mocniejszy.
Dragon jest moim ulubionym.
O, to chyba ja.
Tak, to ta osoba na Majanie teraz jedzie sama.
No. Co?
No przyznaj, kto? Kto rozładował Kto ci rozładował GoPro?
Kto ma GoPro w ręce, patrz.
Patryk.
Ktoś tu chyba chciał cię zdenerwować.
No, cholera jasna, nie podoba mi się to.
Aj,
No bateria low się wyświetliło, się wyłączyła sama. O.
Bateria dostaje punkt.
Muszę wam powiedzieć, że Patryk ma zarąbisty humor, ale też on nie wkurza się. On podchodzi...
ale powoli zaczyna się denerwować, bo mówi, ale mało kręciliśmy, mało kontentu na butelkę. I jakby Dobrze niech tak mówi, a my ciągle, nie, nie kręćmy już butelką, bo tak.
no.
my, my wiemy, że to go wkurzy. Ej, mam pomysł, bo ja mam kurtkę Patryka i mam jego AirPodsy. I zabiorę jednego i powiem, że zgubiłam.
Nie.
Ja czekam, aż mnie zamkną, bo się boję, że źle się zamkną. Ojejku, Wiczka.
To ja zapnę.
Nie! Naszym challenge'em jest to, że nie zamykamy oczu.
Tak, otwarte ciągle oczy.
ja Zamykam!
Ciągle.
Nienawidzę, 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 nienawidzę.
Stara, to jest najlepsza kolejka, pamiętaj! Ale zimno w oczy!
Ej, mam całe oczy załzawione ogólnie.
Ej, ej! Oszustwo! Ej, nie! Otwarte mam!
Jaka czarownica!
No, taka jest.
Szybciej, Patryk. W tym momencie lecimy z Patrykiem i z Bartkiem na Majany.
Losujemy, kto ma nie krzyczeć. Patryk.
Ja, ja mówiłem, że ta butelka mnie kocha.
Dobra, jakie nam zostały utrudnienia? Bez rąk?
Bez rąk i nie musisz nic.
I nie, nie musisz nic.
Było bez rąk i coś jeszcze.
Nie,
było bez rąk i...
No już, wystarczy.
Nie, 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 no.
Nie, nie trzeba.
było.
Nie, no dobra, starczy,
ja myślę, że nie trzeba.
Nie, no co panowie, nie, nie zgadzam się, było, ustalaliśmy, nie zmieniamy zasad. Proszę sprawdzić, co to było.
Nosisz, mordo.
Bo oszukujecie, nie?
Nie, no patrz.
Dobra, obydwoje bez rąk, jak chcecie oszukiwać. Zadecydowałem, widzowie, uważacie, że to jest fair.
Ej, dobra, Jak butelka, jak zrobię teraz bottom
denerwuj się, Patryk.
Co?
flipa, to...
Nie denerwuję się. To mnie tym, że mówisz, kurwa, że się denerwuję.
Ej, dobra, zrobię bottom flipa. To wypadło na siebie.
Będzie...
Wypadło na Patryka.
Kocha mnie ta butelka. O.
Czyli wybierasz sobie.
Pierdłeś mi idealnie na jaja.
To ja chcę bez rąk. Każdy, kto nie zrobi swojego challenge'u,
Płaci sto złotych.
Dobra, stuwa.
Szczerze powiedziawszy, nie mam pomysłu, jak wkurzać Patryka, ale od czasu do czasu coś tam wyjdzie.
Ale sobie ciasno zrobiłem na jajca. Dobra, nie mogę krzyczeć, widzowie.
Mam mieć poker face'a.
O, mi się srać chce, mordo.
O, a ciebie nie sprawdzi pan.
Ej, niech pan mnie jeszcze sprawdzi. Obsrany kolega jest obok. A to ja, sorry.
Ale przypał, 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 przypał.
Ej, ale ci współczuję, że nie możesz drzeć mordy.
Poker face, poker face, poker face, poker face.
Widzowie, nie mogę się drzeć, dlatego gadam bardzo cicho, żebyście wiedzieli, że się nie drę całą podróż.
Jak? Udało się?
Nie złapałem się, także jest git.
A, a Patryk?
Nie, on Gadał coś, ale nie krzyczał.
Oczywiście, ja gadałem.
A to nie no, wydaje mi się, że gadanie to się dali.
Chłopco próbujemy cały czas oszukać dzisiaj. Bo wiecie, gadanie to jest krzyczenie, panowie. Nie można gadać.
Nie, i nie można.
Przestań krzyczeć, mordo.
No ale, no, nie, wydaje mi się.
Nie, Mordo, ale po co krzyczysz?
Patrz jaki...
Ej, wyglądasz stary jak trup.
Jak debil wygląda.
Patryk wygląda jak debil.
Ej, dobra. Chcesz to zdjęcie?
Dzisiaj świetnie się sobie grabi.
Chcesz czy nie chcesz?
Dobra, weź. Wydaje mi się, żebym cię Fame M M A
Ej, nie, nie, tylko ja tym tak umiem. Chcesz voucher?
Chłopaki już się odkleili całkowicie.
Skończył nam się czas w Energylandii, zbieramy się do domu. Weź nie otwórz.
Ej, ale fajna dynia. Patrz, fajna.
Fajna, no. O, kocham ten film. Denerwujemy Patryka przez dwadzieścia cztery godziny.
Co?
<laughs> Powiedzcie jeszcze, że ta butelka była ustawiona, że jakiś <laughs> mechanizm był, który stary sprawia, że ląduje na mnie zawsze.
Chłop w ogóle się nie denerwuje, jakby on robi...
No.
Da, no i coś jakby się odgryza, ale nie, nie, nie wkurza się. Jak to nie robi, jak się na niego patrzy?
Co da?
Co tam, pierdek? <laughs> Jak ci się podobało dzisiaj?
Pierdek. Jestem w stu procentach przekonany, że oni dzisiaj nagrywali film w stylu kończymy film, kiedy wkurzymy Patryka. Strasznie się dało to po czasie odczuć, nie od razu, tylko po czasie. Hania mi ukradła AirPodsy, bo mnie wiedziała, że mam w kurtce te nowe i że się wkurzę, jak je zgubiła, więc mi je ukradła. A serio zgubiła.
Skapnąłeś się?
Tak.
Kto cię najbardziej wkurzał dzisiaj? Jakbyś miał powiedzieć jedna osoba, która cię najbardziej dzisiaj...
Nikt! Nikt!
Ty jesteś sędzią dzisiejszego odcinka, ponieważ osoba, która najbardziej cię wkurzyła, wygrywa trzysta złotych, więc ty jakby przydzielasz tą nagrodę.
Oj!
Ale za to mamy dla ciebie dobrą wiadomość.
To jest przecież. No.
Za to, że mieliśmy cię wkurzyć cały dzień, mimo że cię nikt nie wkurzył, to dostajesz od nas obiad.
Tak.
Tak,
O!
Mo- możesz zamówić sobie co chcesz.
stawiamy ci obiad.
Uuu, najdroższa knajpa w <laughs> Krakowie.
Możesz nawet to.
Jest następny dzień, a raczej cztery dni później, trzy. Taki mały spoiler, mieliśmy wczoraj imprezę halloweenową. No mnie jest ogólnie trudno zdenerwować, więc stwierdziłem, że podzielę wygraną na Hanię, Wikę i Świeżego, bo Bartek Kubicki w ogóle nie próbował i był za miły dla mnie w ten dzień. I dzwoni do mnie kebab, więc idę odebrać.